W Hurghadzie można zobaczyć najstarszy meczet w mieście, kościół koptyjski, marina, taki port jachtowy przepiękny. Niedaleko brzegu Hurghady znajduje się wyspa Giftun, przepiękna wyspa, po której można chodzić, wokół której można nurkować. Ogólnie Hurghada to piękne miasto, żeby odpoczywać i zwiedzać.
Zazwyczaj, jeżeli się przyjeżdża, to się przebywa w hotelu, a tutaj mogliśmy zobaczyć takie prawdziwe życie mieszkańców Hurghady. Byliśmy na targu rybnym, widzieliśmy fantastyczne ryby, nie mielibyśmy nigdy okazji zobaczyć.
Hurghadę widzieliśmy z całkiem innego punktu widzenia, nieturystycznego. Dlatego naprawdę warto wybrać się na tą wycieczkę.
Byłem na nurkowaniu na wyspach Giftun ze względu na to, że jest możliwość intro divingu, czyli pierwszego nurkowania i to daje możliwości praktycznie każdemu zejścia pod wodę i rozpoczęcia przygody z nurkowaniem.
Wycieczka była fajna, dostaliśmy bardzo fajną łódź, widzieliśmy piękne zwierzęta, nawet udało się zobaczyć żółwia i murenę. Na pewno wybierzemy się ponownie z biurem Net Holiday.
Uczestnicy wyjazdu mogą spędzić czas na terenie hotelu. W ciągu dnia są różne atrakcje, aerobik, siatkówki.
Animacji jest co niemiara, na każdym kroku można spotkać animatorów, także na zjeżdżalniach jest bardzo też bezpiecznie, bo no, przy każdym basenie jest ratownik.
Nie można się nudzić, co wieczór coś się fajnego dzieje.
Otoczenie jest bardzo ładne i można tu śmiało wypoczywać przez dwa tygodnie, nawet nie wychodząc stąd.
Jestem zadowolona z hotelu, gdyż naprawdę był luksusowy, bardzo dobre jedzenie.
Obsługa stara się spełniać wszystkie nasze zachcianki. Myślę, że ten wyjazd jest bardzo udany.
Już w Polsce byliśmy obsłużeni miło i sympatycznie, więc jesteśmy zadowoleni od samego początku.
No. Ulegliśmy tym zapewnieniom, że będzie dobrze. No i faktycznie było dobrze, tak jak nam polecano.
Samo opiekowanie się turystą jest na naprawdę na najwyższym poziomie. Zaczyna się to od lotniska aż do momentu wylotu. Nie wiem, jutro wylatujemy, ale już dzisiaj wszystko wiemy, jak to ma y, przebiegać.
Biuro Net Holiday ma tu znakomitego rezydenta, dowcipny człowiek pochodzący z Egiptu, mówiący po polsku.
Mówił, że można dzwonić w nocy o północy.
Na pewno byśmy pojechały jeszcze raz Net Holiday.
Żadne poprzednie biuro obsługi nas tak nie obsługiwało, jak tutaj z tej z Net Holiday. To trzeba uczciwie powiedzieć.
Egipt jest bardzo bezpiecznym krajem i zapraszam wszystkich na wyjazdy przez biuro Net Holiday. Na pewno Państwo wracają zadowoleni z wakacji przez Net Holiday.
Prezydenta polecamy jak najbardziej. E, szeryf, szeryf jest, jest okej. Szeryf najlepszy pod słońcem.
Dziękuję bardzo.
Egipskim słońcem.
Dziękuję bardzo.